Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku rozmów Duchowość bez odlotów. Dzisiaj moim gościem jest znany pewnie wielu z Was Jarek Gibas, autor książek, youtuber, nauczyciel, twórca Akademii Terapii Transpersonalnej. Cześć Jarek.
Dzień dobry, miałem nadzieję, że powiesz, że jestem twoim mężem.
Tak, <laughs>
Okej.
prywatnie mój mąż, ale spotykamy się z innego powodu, ponieważ sam zajmujesz się duchowością, piszesz o tym książki, robisz o tym szkolenia, uczysz o tym ludzi. Ja chciałam zapytać o taką rzecz. Czy duchowość w dzisiejszym świecie jest w ogóle komukolwiek, do czegokolwiek potrzebna?
Myślę, że nie tylko, że jest potrzebna, ale jest potrzebna jak nigdy dotąd nie była potrzebna. I to z bardzo wielu powodów. Powodów jest kilka i zacznijmy od tych, w moim przekonaniu, najważniejszych. Pierwszym z nich jest kryzys religii w ogóle, który jest obecny na całym świecie, nie tylko u nas i nie dotyczy tylko religii zorientowanych chrześcijańsko i wszystkich jej odłamów, ale wszystkich. Jakby ta oferta, którą na poziomie duchowym miała dla nas religia, wydaje się w dzisiejszych czasach wyczerpana. Druga rzecz to kryzys autorytetów w ogóle. Myślę, że on się bierze z kolei z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że media społecznościowe próbują jakby trochę, nie chcę użyć słowa zawłaszczyć, ale trochę zaorać przestrzeń autorytetu, co powoduje, że wielu, wielu młodych ludzi otrzymuje informacje ze świata za pośrednictwem mediów, nie zawsze od ludzi odpowiednio kompetentnych, którzy te informacje posiadają, lub też którzy je rozumieją na określonym poziomie, czy też potrafią z nich wyciągać wnioski. I teraz, kiedy taki młody człowiek sobie ogląda bardzo wielu różnych mówców, którzy wypowiadają się na bardzo wiele różnych tematów, nagle się okazuje, że ten mimo gość, że z olbrzymim przekonaniem mówił o jakiejś rzeczy, tak naprawdę się mylił. Potem mamy kolejnego eksperta, który się znowu myli. Potem jest kolejny ekspert i znowu się myli. I myślę, że z perspektywy odbiorcy, no to skoro mamy tylu mylących się, no to już trudno teraz jakby z nich utkać, czy też stworzyć Taką istotę, której byśmy ufali pod względem na przykład naszego duchowego rozwoju. To jest problem.
Dlatego pytam, bo mimo wszystko jest bardzo wiele osób, które w jakiś sposób tej duchowości chcą chyba dotknąć. Tylko po co nam ona? Znaczy, z jednej strony mówisz, nie ma autorytetów, religie zaczynają się, nazwijmy to, wypalać, te instytucjonalne, ale czy to jest rzeczywiście potrzeba? Czy to nie jest moda? Czy to jest głęboka ludzka potrzeba?
To jest trochę moda, bo mamy teraz wykwit duchowości, którą zresztą świetnie opisujesz w swoich filmikach, mówiąc o niej duchowy bypassing, czyli taka duchowość będąca tak naprawdę erzacem, towarem zastępczym, która ma nam zastąpić troski, a jednocześnie spowodować, że na chwilkę o tych troskach zapomnimy. I to jest jakby jeden powód. A drugi powód jest taki, że jestem naprawdę przekonany o tym, że przychodzi taki moment w życiu, a nie mówię to z własnego doświadczenia, ale z doświadczenia bardzo wielu ludzi, z którymi pracowałem, w którym to momencie rzeczywistość rozumiana jako świat materialny przestaje nam wystarczać. Czyli żyjemy sobie, żyjemy, zdobywamy różne dobra, czy też usiłujemy je zdobyć. I z każdym kolejnym rokiem nagle doświadczamy takiego rozczarowania, które przekonuje nas do tego, że te rzeczy zdobyte cieszą nas coraz mniej, czyli te nadzieje, które pokładaliśmy w ich zdobywaniu, nie są spełniane. I teraz dochodzi taki moment, w którym zaczynamy się orientować. No to skoro ta rzeczywistość, którą znam, ten świat fizyczny, materialny, przestaje mnie cieszyć, przestaje być jakimś fundamentem sensu, skoro ja w nim egzystuję i to mi nie daje satysfakcji, no to być może istnieje jakaś inna rzecz, jakaś inna przestrzeń, której ta satysfakcja się dokona. I tą przestrzenią jest duchowość. I to z kolei nie jest w ogóle nowe odkrycie, bo towarzyszy ludzkości od zarania dziejów. I jak przypomnimy sobie mistyków, którzy w różnych kulturach i w różnych tradycjach przekonywali swoich wyznawców do ścieżki, którą podążali, u każdego z nich znajduje się to, co Jan od Krzyża nazwał nocą ciemną, czyli taki moment zwątpienia, moment, w którym mówisz, kurczę, doszedłem do ściany, już wiadomo, co w tym życiu będzie, wiadomo, co mnie czeka, nic nowego się nie może wydarzyć, nic się nie zaskoczy i trochę czuję, jakby moje życie straciło sens. I ci mistycy mówili, jeśli odczuwasz taką noc ciemną, to bardzo dobrze, to świetnie, bo to jest jeden z najważniejszych warunków do spełnienia na duchowej ścieżce, by ten rozwój mógł iść dalej. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ właśnie ten system i ten mechanizm dowodzi, że duchowość i ta potrzeba duchowa w nas jest naszą naturalną rzeczą. Jest jakby zapisane w naszym DNA. My prędzej czy później na etapie swojego życia dojdziemy do takiego wniosku. No oczywiście możemy do końca dni swych zachować bezrefleksyjną osobowość i nie dojść do takiego wniosku. No to już trudno, ale generalnie jeśli się rozwijamy, jeśli kroczymy poprzez te progi poziomu świadomości, to prędzej czy później taka konstatacja nas czeka.
No ale pytanie jest teraz takie, czy to wchodzimy na duchową ścieżkę, bo już wszystko mamy i szukamy kolejnego sposobu, żeby się lepiej poczuć, czy ta duchowość jednak jest innym stanem świadomości, innym stanem umysłu? Jak ty to pojmujesz, jak ty rozumiesz duchowość w ogóle?
No i dokładnie w tym pytaniu zawarłaś definicję duchowego bypassingu. No bo jeśli wchodzimy w duchowość po to, żeby się lepiej poczuć, czyli lepiej się poczuć od tego stanu, w którym znajdujemy się przez cały czas, ten stan domyślny jest niefajny, więc wchodzimy w duchowość, żeby stan domyślny niefajny zmienił się na stan fajny. To oznacza, że chcemy zapomnieć o wszystkich tych rzeczach, które były domeną stanu domyślnego, stanu niefajnego. No to nie jest duchowość, to jest ucieczka, to jest trans. No to jest tak samo jak, nie wiem, przyjęcie jakichś środków psychotropowych. One też dadzą ucieczkę, tylko że tego typu podejście do duchowości, w którym oczekuje się, że ona przyniesie kolejną podnietę, kolejny jakiś świat wrażeń, otworzy nowe rzeczy, ma tę ułomność, że kiedy mija działanie tej tabletki i mija działanie tych warsztatów, na których jesteś, które pani ze sceny ci obiecuje, że jak będziesz tańczyć i śpiewać i się kołysać w rytm bębenków, to dostąpisz oświecenia, a to się kiedyś kończy. Tak? Wracamy z urlopu. No i co? I teraz następuje zderzenie z rzeczywistością, bo okazało się, że w trakcie tych warsztatów, w trakcie tej medytacji, w trakcie tej duchowości, w trakcie tego bypassingu było super, ale kiedy już wracamy w poniedziałek do roboty, dalej jest dokładnie tak samo źle, jak było w piątek, kiedy z tej roboty wychodziliśmy, a czasem jest jeszcze gorzej, bo okazuje się, że te nadzieje, które pokładaliśmy w tym, że będzie lepiej, spowodowały, że tym mocniej uświadamiamy sobie tę szaro-burą rzeczywistość, która nas przygniata każdego dnia. I to nie jest duchowość, to nie o to w tym duchowości chodzi. W duchowości chodzi o to, przynajmniej według mojego pojęcia, żeby eksplorować siebie, jednocześnie siebie akceptując, nie odrzucając tego, co jest niewygodne, tego, do czego się nie chcemy przed sobą przyznawać. To jest trochę tak, jak z wejściem do ciemnego pomieszczenia, którego się boisz, do ciemnej piwnicy, do ciemnego lochu. Wielu psychologów mówi, że najlepszym sposobem na to, żeby pokonać swój strach, jest tam po prostu wejść. Jeśli będziemy omijać ten nasz życiowy ciemny loch, no to gdzieś z tyłu głowy zawsze będzie istniała świadomość, że on jest. Że jest jakieś miejsce, które jest dyskomfortowe. Wtedy sobie idziesz ulicą, spotykasz sobie Zośkę czy Stefana, którzy naciskają na tobie odpowiedni guziczek i to się odpala w tobie i czujesz ten dyskomfort, bo nagle się odpaliła rzecz, którą chciałaś, nie wiem, zamieść pod dywan. W duchowości mierzysz się z tym.
Mówisz, muszę przejść przez ten loch, muszę przejść przez tę noc ciemną i nikt za mnie tego nie jest w stanie zrobić. I dopiero kiedy tego doświadczymy, kiedy poznamy swoje słabości, swoje niedoskonałości, przejdziemy tym lochem, to dopiero wtedy zaczynamy się zbliżać do tego, co stanowi naszą esencję, nasze źródło. I wtedy się dopiero orientujemy, jak ta esencja i źródło są wolne od tych wszystkich rzeczy, które do tej pory uważaliśmy za warte pożądania, warte osiągnięcia, warte zdobycia. Wolne od tego dążenia, by spacerować tylko przepiękną alejką, kiedy świeci słońce. No, życiem się trzeba po prostu zmierzyć. Duchowość nie bierze jeńców, duchowość nie wybacza.